Cześć, Szymon z tej strony, witajcie u mnie na kanale. Przed waszymi i moimi oczami kolejny tom, to już będzie 78. kolekcji DC Bohaterowie i Złoczyńcy od wydawnictwa Hachette, a mianowicie Nightwing, Rycerz z Bludhaven. Nie wiem, czy nawet to dobrze wymawiam. Tom wydaje się dość gruby, na grzbiecie mamy fragment Jamesa Gordona. Jest jeszcze zobaczmy sobie, co jest w treści, czy co jest w tym tomie. Tom zawiera zeszyty serii Nightwing od 1 do 11, czyli dość sporo. Kiedyś standardem tych kolekcji, jeszcze jak była wielka kolekcja komiksów Marvela, czy wielka kolekcja komiksów DC Comics od wydawnictwa Eaglemoss, to było troszeczkę mniejsze te tomy, a te są zdecydowanie grubsze. Ponad 260 stron. Standardowy spis treści, czyli wstęp, noty o twórcach, po kolei zeszyty, no i jakieś posłowie, jakiś esej na koniec. Dobra, co my tutaj mamy? Chuck Dixon, znany scenarzysta, który odpowiadał m.in. za Knightfalla, przynajmniej z tego co kojarzę. No dobra, zobaczmy, jak to się prezentuje. Kartki są troszeczkę posklejane, ale wygląda to klasycznie z lat 90. Właśnie, lata, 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 lata. Końcówka lat 90. O! 96, 97. Okej, czyli istotna rzecz to jest akcja po Knightfallu. Początkowo myślałem, że to będzie się działo przed Knightfallem, czyli te początkowe zeszyty, ale jednak to jest akcja późniejsza. Przynajmniej tak to wszystko na to wskazuje. A tu co jest takiego? Jakiś... nie wiem co. Specyficzna kreska. Chyba nie do końca w moim stylu. No, nie do końca w moim stylu. Ale w tamtych czasach pewnie była... O nie, nie, nie. Dobra, zdecydowanie nie w moim stylu. Zdecydowanie nie w moim stylu. No dobra. Duży ten tom. Zobaczmy sobie jeszcze, ile jest tego posłowia. Jest kilka stron i zapowiedzi Supergirl, Rządy Supermanów Cyborgów, to jest DC Odrodzenie, nowość na polskim rynku i Wonder Woman Prawda. To jest powtórka i to jest ciekawa powtórka, ponieważ z DC Odrodzenie, jeżeli chodzi o serię Wonder Woman, wydawnictwo Egmont wydało 4 tomy od Grega Rucki, natomiast Hachette będzie miał wydane 3 z nich. No, dziwna sprawa. Jeżeli chodzi o ten tom, to jeszcze na omówienie oczywiście zapraszam na kanał Sylwek. Co tu jeszcze mamy? Możemy sobie, czym się możemy jeszcze tu przyjrzeć takim charakterystycznym. No, więc dopóki nie przeczytam, nie wypowiem się. Na razie mogę tylko zobaczyć, że mamy, o, gościnne występy Batmana. Dobra, tyle na dziś. Zachęcam do czego? Odwiedzania biblioteki jak zawsze. Do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć.